Sponsorem zagrajnika jest Corsair, producent małej bezprzewodowej klawiatury dla graczy K65 Plus Wireless z wymiennymi przełącznikami, podświetleniem RGB i pamięcią profili. No więc GTA 4 ma już 16 lat i tak, mnie też ciężko w to uwierzyć.
Zagrajnik TV.
Ostatnio był na zagrajniku materiał, w którym mówiłem o GTA 5. I tak się składa, że tuż po ukończeniu GTA 5 poczułem ogromną potrzebę, żeby pograć po raz kolejny w GTA 4. Czyli tę część, którą wielu graczy z wielu przyczyn uważa za najlepszą, ale też mam wrażenie, wielu graczy nigdy w nią nie grało. Przede wszystkim dlatego, że jest po prostu stara, ale też nie tak łatwo ją na współczesnych platformach uruchomić. Chociażby dlatego, że na wielu współczesnych platformach nie jest ona dostępna. A na tych, na których jest, nawet dzisiaj zdarza jej się robić problemy. Ale o tym, a także wielu innych sprawach sobie jeszcze dzisiaj pogadamy. Natomiast chciałbym zacząć od tego, jaki był odbiór GTA 4 w czasach premiery tej gry. I zacznę od tego, że ja akurat, w dniu premiery w GTA 4 nie grałem, ponieważ nie miałem wtedy żadnej konsoli. A gra ukazała się pierwotnie na PlayStation 3 i Xboxa 360 i w swoim czasie była pokazem możliwości tych konsol. Ja jednak w tamtym czasie ich nie miałem i wiedziałem, że nie będę miał, więc pozostało mi czekać na wersję PC-ową, która wiedziałem, że kiedyś się ukaże, bo taki właśnie był zwyczaj Rockstara. Kolejne części GTA od wielu, wielu lat najpierw ukazywały się na konsolach i w końcu kiedyś tam lądowały także na blaszakach. I w tym czasie, kiedy czekałem, pamiętam, że czytałem wszelkie recenzje GTA 4 raz po raz, a także oglądałem wszelkie możliwe filmy na ten temat. I nie mogłem uwierzyć, że taka gra w ogóle powstała. Bo wierzcie albo nie, ale w tamtych czasach GTA 4 zdawało się przełamywać wszelkie możliwe bariery w gamingu. I właśnie w tym miejscu muszę nadmienić jedną rzecz. Oczywiście każda część GTA od czasów trójki robiła olbrzymie wrażenie na polu technicznym. To trójka wręcz jest przez wiele osób uznawana za tę grę, od której zaczęły się de facto sandboxy. Vice City z kolei dodało do tej formuły fantastyczny klimat i świetną fabułę, a także dzięki przeniesieniu akcji gry do słonecznego Miami znacznie ładniejsza wydawała się grafika. Tak, pamiętam, że w swoich czasach Vice City było uznawane za grę niemal fotorealistyczną, łącznie z takimi zrywającymi wówczas czapki z głów detalami, jak na przykład koszulka powiewająca na wietrze podczas jazdy motorem. W tamtych czasach to naprawdę była niesamowita rzecz. I w tamtych czasach Rockstar Games uznawane było za firmę, która wyciska z dostępnych sprzętów maksimum możliwości. Za tę firmę, która dostarcza najlepszą możliwą grafikę. Jednak dowodem na to, jak w tamtych czasach postęp techniczny galopował, jest to, że kolejna gra Rockstara, czyli San Andreas, mimo tego, że także była szalenie dobrze przyjęta, uznawane było już za grę nieco przestarzałą pod względem oprawy. Czy nawet przez niektórych uznawaną za brzydką. I także na polu technicznym imponowało chociażby skalą i ogromem, a jednak wygląd postaci, szczegółowość świata i generalnie oprawa, no nie robiła już nawet w ułamku takiego wrażenia, jak w przypadku właśnie GTA Vice City i GTA 3. Oczywiście fani serii mówili wówczas, że to nie grafika jest najważniejsza, a gameplay, a na tym polu Rockstar jak zwykle dowiózł. I faktycznie dowiózł, a GTA San Andreas bawi do dziś.
Jednak właśnie przy okazji GTA 4 Rockstar znowu zaczął być uważany za tę firmę, która wyznacza w gatunku standardy. Bo no właśnie, GTA 4 w swoich czasach zachwycało na każdym możliwym polu. W każdym razie na szczęście gracze PC-towi nie musieli zbyt długo czekać na port na blaszaki, chociaż może kto wie, lepiej byłoby dla nich, gdyby poczekali te pół roku dłużej. Bo choć oczywiście, jak zawsze, GTA 4 na konsolach było grą niemal bezbłędną i wszyscy rozpływali się nad tym, jak doskonale jest ona wykonana, jak wyciska ostatnie poty z Xboxa 360 i PlayStation 3, tak w przypadku PC-ów stan techniczny GTA 4 wołało o pomstę do nieba. Kłopotliwa była już sama instalacja, gdzie poza grą trzeba było jeszcze instalować dwie osobne aplikacje, na których trzeba było założyć konta, a potem te konta łączyć. A aplikacjami tymi był Social Game Club, który w tamtych czasach wyglądał zupełnie inaczej niż ta aplikacja, jaką znamy dzisiaj i służyła głównie do tego, żeby grać po sieci, chociaż Rockstar miał wielkie związane z nią ambicje i plany. Wtedy kluczowe było jednak, że była to aplikacja awaryjna, ociężała i tak naprawdę w oczach wielu zupełnie niepotrzebna. A do tego sprawiała masę problemów, łącznie z tym, że przez nią często gra nie działała poprawnie. Jednak tą jeszcze gorszą aplikacją był bodajże najgorszy pomysł Microsoftu w całej historii, czyli eksperyment nazywany Games for Windows Live. Aplikacja, o której można powiedzieć wiele, ale tak naprawdę nikt nigdy nie wiedział, po co ona w ogóle powstała. W założeniach niby cały program Games for Windows Live miał pomóc twórcom w ustandaryzowaniu pewnych związanych z grami kwestii, tak żeby łatwiej się gry tworzyło i żeby w efekcie graczom łatwiej się grało, ale wyszło totalnie na odwrót. To dopiero była niesamowicie nieintuicyjna, niewygodna i awaryjna aplikacja na każdym możliwym polu. I w połączeniu z Social Game Club spowodowało to, że zainstalowanie, uruchomienie i granie w GTA 4 nierzadko było właściwie niemożliwe. Przez to zdarzało się, że wielu graczy, którzy w tamtych czasach kupili legalnie GTA 4, ściągało kraka i grało po piracku. Mimo że kupili grę, że byli w jej posiadaniu. To było dopiero szaleństwo. Ale choć już to było niesamowicie upierdliwe, to był to dopiero wierzchołek góry lodowej. Początek problemów, jakie GTA 4 miało na PC-tach. Bo choć na konsolach gra była bezbłędna, to na blaszakach wysypywało się w niej wszystko. Jej wymagania sprzętowe były kosmiczne i nawet na najlepszych w owym czasie komputerach był kłopot, żeby uruchomić ją chociażby w niskich detalach. A co dopiero mówić o najwyższych, które w tamtym czasie wydawały się zupełnie nieosiągalne. Jednak nawet jak na niskie detale GTA 4 na PC-tach wyglądało koszmarnie. W przeciwieństwie do konsol wiele elementów grafiki wyświetlało się bowiem na PC-tach źle. I do dziś najbardziej pamiętnym przykładem są na przykład obrzydliwe cienie. Być może dałoby się jednak przeżyć te stanowczo zbyt wysokie wymagania i taką sobie grafikę, gdyby nie całe mnóstwo błędów, które utrudniały lub nawet czasem uniemożliwiały grę. Ta zacinała się i wysypywała w najróżniejszych miejscach, a były i takie błędy, które nie pozwalały jej ukończyć. W tym ten najsłynniejszy w ostatniej misji, związany paradoksalnie z faktem, że GTA 4 mogło komuś na PC działać za dobrze. Bo jeżeli gra działała w więcej niż 60 klatkach, to nie dało się dość szybko wciskać spacji po to, żeby Niko mógł się wpiąć na helikopter i zakończyć misję. Ponieważ właśnie wymagana szybkość tych wciśnięć była związana z liczbą klatek na sekundę. I o ile na konsolach te były ograniczone, o tyle na PC-tach teoretycznie mogły osiągać dowolne wartości. I jeżeli było ich za dużo, no to misji przejść się nie dało. Ale choć Rockstar szybko zaczął łatanie gry i tych łatek powstało na przestrzeni lat wiele, tak na przykład pewne błędy, jak choćby ten właśnie związany z ostatnią misją, w pełni załatany został dopiero w roku 2016.
Co dowodzi temu, jaki galimatias był związany z portowaniem gry z konsol na pecety. Chociaż może problem ten nie do końca udało się załatać, bo do dziś można natknąć się w internecie na wątki ludzi, którzy nie mają pojęcia, dlaczego nie są w stanie ukończyć ostatniej misji. Właśnie przez to nieszczęsne wpinanie się na helikopter. Ale choć faktycznie w wersji GTA 4 na Steama nadal są dziś pewne kłopoty, tak jednak powiedzmy, że jako tako ona działa. I wystarczy już ściągnięcie tylko jednego patcha, żeby z większością tych antycznych kłopotów się uporać. W tym także tym, który powoduje, że na kartach graficznych mających więcej niż 2 GB VRAMu, czyli dzisiaj no na wszystkich właściwie, nie da się ustawić najwyższych detali. I nie wiedząc, że fani się z tym kłopotem uporali w tym właśnie jednym z podstawowych modów, przez pierwsze kilka godzin tak właśnie w GTA 4 ostatnio grałem. Na szczęście w końcu z tym kłopotem uporałem się także ja, a także zainstalowałem moda dodającego język polski, no i potem mogłem się już cieszyć GTA 4 niemal bez żadnych problemów. A no właśnie, cieszyłem się i cieszę tą grą nadal, bo jest to naprawdę niesamowita produkcja. Produkcja, która na wielu polach wyprzedziła swoje czasy i naprawdę ciężko jest uwierzyć, że ma już ona 16 lat. Serio, często po prostu rozbijając się po Liberty City, zupełnie losowo sobie uświadamiałem, że jak na 16 lat ta gra jest po prostu zbyt ładna, że na ekranie jest zbyt wiele detali, że zbyt zaawansowane jest oświetlenie, że animacje postaci są zbyt płynne, model zniszczeń samochodów zbyt realistyczny, a na domiar tego w tle cały czas działa silnik fizyczny, który ciągle robi znacznie większe wrażenie niż w wielu współczesnych produkcjach. Na wielu płaszczyznach widać oczywiście, że GTA 4 ma już swoje lata. Tekstury nie są tak ostre jak we współczesnych grach, niższy jest zasięg widzenia, a modele, w szczególności postaci, no bywają dosyć kanciaste. Nadal jednak nie ma mowy o przepaści między GTA 4 a wieloma współczesnymi grami. Co najwyżej po prostu widać, że GTA 4 jest starsza, ale ciągle broni się fantastycznie. A już w szczególności nikt nie powie, że jest to gra 16-letnia. Szczególnie mając na uwadze, że GTA 4 to jednak gra w olbrzymim, otwartym świecie, olbrzymim i pełnym detali, a nie jakaś tam chociażby liniowa strzelanka, gdzie znacznie łatwiej jest jednak stworzyć lepszą grafikę. Ale jeżeli chodzi o oprawę, to w GTA 4 zachwyca także sam koncept, ponieważ jest to gra, która bardzo odważnie korzystała z wszelkiego rodzaju kolorystycznych filtrów. I tak, w zależności od pory dnia, nastroju misji, a także pogody, nastrój Liberty City potrafi diametralnie się zmienić. Czasami więc wszystko skąpane jest w sielskim blasku zachodzącego słońca, a innym razem niemalże przywodzi na myśl film noir, bo gra jest niemalże właściwie czarno-biała. I choć mam świadomość, że potrafi to męczyć, że często jeszcze bardziej potęguje dość ciężki i trudny klimat gry, tak w mojej opinii jest to zabieg naprawdę odważny. I w mojej opinii także składa się na to, że GTA 4 ma tak niesamowity i niepowtarzalny klimat. Ale skoro już mówimy o oprawie i o technikaliach, to nie sposób nie wspomnieć o wszystkich zaawansowanych systemach, jakie działają w GTA 4. Ciągle świetne wrażenie robi niesamowicie potężny i skalowalny silnik Rage, który GTA 4 napędza, ale także takie techniki jak na przykład Euforia, odpowiedzialna za proceduralne animacje postaci. I oczywiście wiąże się to z faktem, że Niko Bellic jest może czasami nieco zbyt ociężały, że nieco zbyt łatwo jest mu się wywrócić i generalnie czujemy pewien bezwład.
This is a nightmare.
Jednocześnie jednak jak w mało której grze w GTA 4 frajdę dają wszelkie interakcje związane z ciałami. Tak, wiem, jak to brzmi, a brzmi to chyba źle, ale w żadnej innej grze tak fajnie przypadkowo się kogoś nie potrąca albo nie spycha ze schodów. W żadnej innej grze tak przyjemne nie jest wywrócenie się przypadkiem albo bycie potrąconym. Tak, to zdecydowanie brzmi dziwnie. Ale te animacje nie tylko dobrze wyglądają, ale też dobrze je czuć. Czujemy ciężar postaci, czujemy ciężar samochodów. I choć euforia została także wykorzystana w GTA 5, to jednak nie sposób oprzeć się wrażeniu, że tam system ten działa jednak nieco inaczej. Inna jest waga postaci, inny jest ich bezwład i przez to zupełnie inny jest odbiór tej gry. Nie powiem, że lepszy lub gorszy i nie powiem, że wolę ten z GTA 4, a raczej cieszy mnie fakt, że obie te gry mają swój własny klimat. Także z powodu takiej właśnie błahostki, jak system związany z fizyką i animacją postaci. Jednak chyba tą największą wizytówką GTA 4 jest model jazdy samochodami. Ten bowiem jest niesamowicie wymagający i no trzeba się do niego przyzwyczaić. Zwłaszcza jeżeli ktoś przesiądzie się na czwórkę z piątki i to nawet w przypadku osoby, która wcześniej w czwórkę grała. Bo mimo tego, że dawno temu już czwórkę ukończyłem i to nie raz, to po przejściu piątki przesiadka na czwórkę znowu była dla mnie początkowo doświadczeniem bolesnym. Czy raczej było to doświadczenie bolesne dla przechodniów i innych kierowców, do których nagminnie dobijałem, bo nie byłem w stanie okiełznać w większości aut, które jeżdżą po Liberty City. Tak są one ociężałe, tak mają one duży promień skrętu, tak długa jest ich droga hamowania. Swoją drogą uwielbiam w GTA 4 to, że często po uderzeniu gdzieś czołowo Niko wylatuje przez przednią szybę. I znowu nie wiem czemu, ale daje to niesamowitą satysfakcję.
Union is just another word for mafia. These cats is looking to squeeze our boy out.
W każdym razie, jeżeli chodzi o model jazdy w GTA 4, to wielu graczy uważa, że z całej serii jest to ten najlepszy, a z kolei inni są zdania, że to ten najgorszy. Ja znacznie bardziej przychylam się do tej pierwszej grupy, bo po pierwszym szoku jeżdżenie autami po Liberty City staje się niesamowicie przyjemne. A jednocześnie w przeciwieństwie do GTA 5 cały czas jest też wymagające, bo cały czas mamy w czwórce świadomość, że wystarczy tylko chwila nieuwagi, a nasza jazda skończy się tragicznym w skutkach wypadkiem. Tragicznym, bo Niko może zginąć, właśnie wylatując przez przednią szybę, ale także dlatego, że auta, które mają tendencję do kopytkowania i dachowania, nie odwracają się samoczynnie na cztery koła. To znaczy, bardzo łatwo jest takie auto w trakcie misji stracić. Jak wiemy, w GTA 5 po dachowaniu zawsze można auto na cztery koła wywrócić z powrotem, co uważam za bardzo fajne ułatwienie, ale doceniam także to, jak bezkompromisowe jest na tym polu GTA 4. Jeszcze jeżeli chodzi o model jazdy w GTA 4, to uwielbiam fakt, jak miękkie są zawieszenia w większości samochodów. To właśnie to powoduje, mam wrażenie, że tak trudne są one w sterowaniu i tak łatwo się one wywracają, ale przez to też właśnie jest to niesamowicie przyjemny model jazdy. Ja zawsze byłem i nadal jestem na tak. Chociaż daleki jestem od mówienia, że w GTA 4 model jazdy jest lepszy niż w GTA 5. Właśnie fajnie, że obie te gry są na tym polu inne. Że właściwie każde GTA ma tutaj swoją specyfikę.
Daddy's back, you bitches!
อะไรวะ
Daddy's back, you bitches!
ฝรั่ง
Dave, come on.
Come on.
Niko, what are you doing?
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we got to get this thing ready before we talk.
Let's go.
A skoro mowa o tym, co w GTA 4 inne, to nie brakuje także graczy mówiących, że lepsza jest jego fabuła. Cały ten mroczny klimat, ta trudna historia Niko Bellica i jego przyjaciół, brutalność i bezkompromisowość Liberty City w porównaniu do wesołego, śmiesznego i beztroskiego Los Santos. Bo choć także w GTA 5 zdarzają się wątki i misje powiedzmy poważniejsze, to jednak generalnie jest to historia znacznie bardziej radosna. Dużo bardziej o niczym, jak mówi wiele osób, co także mi odpowiada. I znowu powtórzę się, ale lubię to, że GTA 4 ma taki właśnie mroczny i gęsty klimat, a GTA 5 jest zupełnie inne.
When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people.
No właśnie, odnośnie tego klimatu czwórki to wynika on głównie z tego, jak trudna jest historia Niko, czyli głównego bohatera. Jak trudna była przed przybyciem do Liberty City i jak ciężkie było jego życie w tym rzekomym raju. A przynajmniej taki właśnie raj obiecywał mu jego kuzyn Roman.
Where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
What are you talking about?
In your letters to my mother, in your letters to me.
Rzecz jasna, wszystko na każdym kroku się wali, wszyscy chcą Niko zabić i ma to także związek z jego poprzednią trudną historią, a jednak mimo to i mimo tego, że Niko jest często bezwzględny, jest to jednak postać, która budzi sympatię, która jest naprawdę fajna i której szczerze do samego końca kibicujemy.
All I hear about is Mr. Big, Mr. Romney, leading the Americans. Deal with it right now? No! I'm not going to stand here and have you call me disloyal. You might let some Russian asswipe bang your woman, but I won't.
But you fucking did!
That was before I knew you cared.
Tak, jak przystało na GTA, fabuła w czwórce jest niesamowicie dobra, a podczas gry spotkamy całą paletę świetnie napisanych postaci. Nie jest to, mam wrażenie, fabuła tak łatwa w odbiorze jak w przypadku piątki, ale zdecydowanie warto dać jej szansę.
You know, Jesus, he did some crazy shit too. I mean, everyone does. He killed people. He killed that John the Baptist cat. He did what he had to.
I don't think you're correct about that.
Tym jednak, co mam wrażenie, nieco odstaje nawet od poprzednich części GTA, a w porównaniu do piątki wypada no dosyć blado, są misje. Te bowiem są do siebie w większości dosyć podobne i najczęściej polegają na dojechaniu na miejsce i zabiciu wszystkich, których tam spotkamy. Takich misji, w których dzieją się rzeczy zupełnie inne i szalone, jest w czwórce dużo, dużo mniej. Znowu jednak muszę przyznać, że dla mnie jest to specyfika tej właśnie części. I w związku z tym nie odbieram jej jako wadę czwórki. Powiedziałbym, że taki konwencjonalny charakter misji pasuje do całego klimatu gry, a także do tego, jaką osobą jest Niko. Czyli raczej no dosyć prostą i załatwiającej swoje problemy w najprostszy i najbardziej skuteczny sposób. Plus dla mnie właśnie te dwie czynności, czyli dojeżdżanie na miejsce i strzelanie, są tak fajne, że jak dla mnie może ich być w grze nieograniczenie dużo. Czwórka to jest właśnie ta część, w której jeżdżenie jest tak przyjemne, ale i wymagające, więc dojeżdżanie do celu misji jest zawsze zabawą samą w sobie. Zwłaszcza że najczęściej dojeżdżamy tam innym samochodem, czyli takim, jaki nam wypadnie, jakie uda nam się zdobyć po drodze. I również strzelanie jest świetne, także dzięki temu, jak świetnie działa system Euforia i jak spektakularnie na nasz ostrzał reagują przeciwnicy. Jak pociski poniewierają ich ciałami, jak się wywracają i spadają gdzieś z góry. To wszystko powoduje, że każda strzelanina daje tutaj po prostu masę uciechy.
No właśnie, powiem to jeszcze raz, ale GTA 4 ma 16 lat i tego wieku nie tylko nie widać, ale także nie czuć go w gameplayu. I nie jest to takie oczywiste, bo nie brakuje gier w tym samym wieku, które trącą już myszką, które z różnych przyczyn gra się ciężko. Na przykład dlatego, że wiele ich mechanik jest zupełnie przestarzałych. Tutaj kompletnie nie mamy tego poczucia. I jestem przekonany, że gdyby tę grę dostał zupełnie młodszy gracz, gdyby nieco tylko poprawić grafikę tak, żeby wyglądała jak totalnie współczesna, to większość osób nie połapałaby się, że ma do czynienia z grą tak wiekową. Bo ustalmy, 16 lat to naprawdę dużo, to prawie 18, to prawie jakby człowiek się urodził i dorósł. Kupa czasu. Jesteśmy starzy. Znaczy, ja jestem. Więc wiem, że z wielu różnych przyczyn dużo osób w GTA 4 nigdy dotąd jeszcze nie grało. Bo jako się rzekło, gra nie ma współczesnych wymuskanych portów na konsolę obecnej generacji, ani nawet na te poprzedniej generacji, a te współczesne platformy, na których gra działa, czy to w kompatybilności wstecznej, czy to właśnie na PC-cie, bo po prostu tam działa, ciągle zdarza się robić masę problemów. To nie jest tego typu proste i łatwe doświadczenie jak właśnie w GTA 5, że po prostu pobieramy i gramy. Tutaj trzeba się troszkę namęczyć, trzeba ściągnąć przynajmniej tego jednego ważnego moda, który powoduje, że gra działa płynnie i dobrze, a niektórzy polscy gracze, jestem tego pewien, muszą pobrać takie mody przynajmniej dwa. No bo także ten spolszczający grę. I oczywiście to nie są trudne rzeczy, ale jednak zawsze są to kolejne czynności, które czekają nas przed uruchomieniem gry. I mam świadomość tego, że dla wielu osób jest to już za dużo. Bo współcześni gracze są rozpieszczeni, są przyzwyczajeni do tego, że grę po prostu kupują i włączają i to nie jest nic złego. Tak powinno być w idealnym świecie. Grę kupujesz, włączasz i bawisz się nią. Nie martwiąc się żadnymi błędami czy tym, że musisz ją wcześniej jakoś przygotować. Ale chociaż nawet dzisiaj włączenie GTA 4 nie jest doświadczeniem zupełnie bezbolesnym, totalnie wszystkim je polecam. Bo jest tak, jak mówią fani czwórki od dawna. To wyjątkowa, zupełnie unikatowa część, która oferuje niespotykany klimat. Tak inny od tego, co znamy z piątki, ale też wszystkich poprzednich części. To zupełnie wyjątkowe GTA, ale także moim zdaniem zupełnie wyjątkowa gra. Gra, w której absurdalnie dużo jest najróżniejszych detali, które naprawdę fantastycznie się odkrywa, bo Liberty City nadal sprawia wrażenie metropolii pełnej życia. I swoją drogą dla mnie jest to jedyne miasto w całej historii GTA, w którym nadal potrafię się zgubić. Ba, gubię się w nim nagminnie, jeżeli tylko nie używam GPS-a. Bo tak wiele jest tutaj małych uliczek, tak wiele jest zakamarków. I myślę, że w pewnym momencie Rockstar uświadomił sobie, jak gigantyczny świat stworzyli i właśnie dlatego było to pierwsze GTA, do którego GPS-a dodali. Bo bez niego czasami mogłoby być naprawdę, naprawdę ciężko. A więc grałem i skończyłem ostatnio GTA 5, po czym poczułem potrzebę, żeby zanurzyć się głębiej w świat GTA. Wybrałem czwórkę i totalnie tego nie żałuję. Bo choć mogłoby się wydawać, że po tak wielkiej grze jak piątka, pełnej tak fantastycznych pomysłów, cofnięcie się do poprzedniej części będzie wiązało się z pewnym poczuciem regresu, to w przypadku czwórki nic takiego nie ma miejsca. Ba, na wielu płaszczyznach czwórka wydaje się wręcz bardziej zaawansowana niż piątka, a na innych z kolei nie. Dzięki czemu czwórka i piątka tak doskonale współistnieją. Każda z tych części ma inne mocne strony i ma do zaoferowania zupełnie inne fantastyczne rzeczy.
O ile jednak piątka na przestrzeni lat była wielokrotnie poprawiana i odświeżana, także dzisiaj nadal mamy to poczucie, że jest to właściwie gra nam współczesna, o tyle czwórka jest niemal dokładnie taka sama jak wtedy, kiedy powstała, tych 16 lat temu. No może nie licząc dwóch naprawdę świetnych dodatków, z których każdy utrzymany jest w zupełnie innym stylu. Czyli ten pierwszy, bodaj jeszcze bardziej mroczny, jeżeli to w ogóle możliwe, niż podstawowa historia, i ten drugi szalony i zupełnie kolorowy, gdzie czuliśmy także przedsmak tych szalonych misji, jakie miały nas potem czekać kilka lat później w GTA 5.
You stay away from Mallory.
Wracając jednak do clou, GTA 4 jest grą, która postarzała się niesamowicie dobrze. Tak dobrze, że właściwie niemal jej podeszłego jak na gry wieku nie czuć. I dlatego polecam zagrać w nią każdemu. Tym, którzy mieli z nią kontakt dawno temu, ale zapomnieli. Tym wielkim fanom, którzy wracają do niej regularnie, bo może właśnie to jest ta okazja, żeby przeżyć tę historię ponownie, ale przede wszystkim tym, którzy GTA 4 nigdy sami nie ograli i tylko o tej grze słyszeli albo widzieli ją na filmach. To naprawdę jest doświadczenie, które warto przeżyć samemu. Warto przemęczyć pewne początkowe, drobne w sumie problemy z konfiguracją gry i dać się porwać tej niepowtarzalnej, niezwykłej historii Niko.
Stop sitting in front of the computer gambling our money. Stop getting into illegal card games. Stop spending all our money.
Yes.
Thank you.
And stop thinking about the Russians.
To dajcie znać, co wy myślicie o GTA 4 i jaka jest wasza ulubiona część GTA tak w ogóle. A jeżeli podobał wam się ten film, to śmiało zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i cóż, trzymajcie się. Cześć!